Pogoń Trębaczów, ostatni reprezentant powiatu kępińskiego w rozgrywkach o Okręgowy Puchar Polski, została wyeliminowana. Pogromcą okazała się trzecioligowa Ostrovia Ostrów Wielkopolski, która odniosła zwycięstwo 3-0. Ostrawianie posiadali optyczną przewagę na boisku, wypracowując sobie kilka okazji. Do siatki rywali trafili dopiero w 32 minucie po stałym fragmencie gry. Rzut wolny z odległości około 23 metrów na bramkę zamienił Daniel Kaczmarek. Kilkadziesiąt sekund później nad poprzeczką uderzył Tomasz Kępiński. Gospodarze w pierwszej połowie nie stworzyli większego zagrożenia, chociaż zdecydowanie lepiej prezentowali się w pierwszej niż w drugiej odsłonie, kiedy kompletnie opadli z sił. W 58 minucie faulowany w polu karnym był Tomasz Kępiński. Sam poszkodowany podszedł do jedenastki i popisał się celnym strzałem. Wynik meczu ustalił w ostatnich sekundach Maciej Sipurzyński, uderzając z lewej strony boiska.
No, myślę, że postawiliśmy w pierwszej połowie tam jakieś warunki, broniliśmy się dość dobrze, chłopaki się starali, walczyli, no ale myślę, że Ostrovia zasłużenie wygrała.
Do półfinału o Okręgowy Puchar Polski awansowali także piłkarze KKS-u Kalisz, którzy pokonali Jarotę Jarocin 3-0. LKS Gołuchów przegrał z Centrum Ostrów Wielkopolski 1-6, a Wiktoria Skarszew pokonała Piast Kobylin 2-1.
To nigdy nie jest formalność, powiem szczerze. Tutaj w Trębaczowie są zawsze ciężkie mecze i pamiętam już, jak tutaj się przyjeżdżało, graliśmy i tutaj już drugi raz gramy też Puchar Polski. Pamiętam, jak tu przegrywaliśmy 1-0, 2-1, ledwo wyciągliśmy, także oczekiwaliśmy się, że oczekiwania były takie, że na pewno nam tu coś się postawią i tak było. No, było bardzo dużo podbramkowych sytuacji, z tego co było widać, no, przynajmniej no, te 3-4 bramki powinny więcej wpaść, no, ale jesteśmy zadowoleni, 3-0, nikomu się nic nie stało, cali i zdrowi wracamy do domu.
Cieszy to, że Ostrovia strzela wreszcie bramki ze stałych fragmentów, martwi to, że jest nieskuteczna.
No właśnie, no gdzieś tam od tej Cracovii gdzieś wszystko jakby ucichło i tych bramek mniej strzelamy. No stałe fragmenty na pewno dobra rzecz, bo tego nie było i zaczyna to wchodzić, ale no, na takie sytuacje jak mieliśmy dzisiaj musimy wykorzystać.
W półfinale kapitan Ostrovii Tomasz Kępiński chciałby trafić po sąsiedzku na drużynę z Kalisza.
No, myślę, że fajnie by wyglądał pojedynek nasz z KKS-em Kalisz i no, takie derbowe spotkanie na szczeblu, powiedzmy tutaj finału okręgowego, także nieważne jaki to będzie przeciwnik, na pewno będziemy chcieli wygrać, ale dla kibiców na pewno atrakcyjnie byłoby to, gdyby był KKS Kalisz.
Chyba trudno się zmobilizować jest na grę w Pucharze Polski Okręgu Kaliskiego, kiedy jeszcze nie tak dawno, kilka tygodni temu rywalizowało się na szczeblu centralnym z Ruchem, z Cracovią.
No to na pewno tamte spotkania były dla nas wyzwaniem i tutaj tak samo no, musimy do tego spotkania podejść maksymalnie skoncentrowani, bo nie jest tak łatwo strzelić i powiedzmy Cracovia czy Ruch się przekonały o tym, że te zespoły z niższych lig potrafią stawić czoła tym z wyższych, także no, też musieliśmy tutaj maksymalnie podejść skoncentrowani i pomimo tego, że prowadziliśmy 2-0, to cały czas ten mecz nie był jakiś łatwy dla nas.
Pary półfinałowe rozlosowane zostaną w siedzibie kaliskiego OZPN.